Cześć! Zapraszam Cię na interaktywną lekcję angielskiego, w której nauczysz się języka w praktyce. Skupimy się na pytaniach i odpowiedziach z życia codziennego, z pracy, z domu, z ulicy. Te lekcje pomogą Ci szybko zapamiętać zwroty i nauczyć się komunikacji bez stresu. Jak to działa? Usłyszysz pytanie, po którym masz kilka sekund na swoją odpowiedź. Następnie podam przykład poprawnej odpowiedzi po angielsku. Proste, prawda? Gotowy? To zaczynamy.
W ogrodzie botanicznym chcesz zapytać, czy można robić zdjęcia. Co powiesz?
Is it allowed to take photos?
W parku chcesz zapytać, czy jest dostępne miejsce na bieganie. Co powiesz?
Is there a running track?
W restauracji chcesz zapytać o możliwość podziału rachunku. Co powiesz?
Can we split the bill?
Zastanawiasz się, kto nie wysłał jeszcze maila. Co powiesz?
Who hasn't sent the email yet?
W hotelu chcesz zapytać o zasady odwoływania rezerwacji. Co powiesz?
What is your cancellation policy?
W sklepie spożywczym chcesz zapytać o ekologiczne warzywa. Co powiesz?
Do you have organic vegetables?
W restauracji chcesz zapytać o menu dla dzieci. Co powiesz?
Do you have a kids menu?
Chcesz zapytać znajomego, czy zna jakiś ciekawy podcast do posłuchania. Co powiesz?
Do you know any interesting podcasts to listen to?
Pytasz znajomego, czy zna jakieś dobre książki do przeczytania. Co powiesz?
Do you know any good books to read?
Zastanawiasz się, czy znajomy ma ochotę na weekendową wycieczkę. Co powiesz?
Do you want to go on a weekend trip?
W restauracji chcesz zapytać o danie bezglutenowe. Co powiesz?
Do you have gluten-free dishes?
Chcesz zapytać znajomego, jak spędza wolny czas. Co powiesz?
How do you spend your free time?
W restauracji chcesz zapytać o pikantne dania. Co powiesz?
What are your spiciest dishes?
Pytasz, kto robił porządek w ogrodzie. Co powiesz?
Who did the cleaning in the garden?
W hotelu chcesz zapytać o usługę pralni. Co powiesz?
Do you have laundry service?
Pytasz znajomego, czy chce razem pójść na koncert w przyszłym tygodniu. Co powiesz?
Do you want to go to a concert together next week?
Zastanawiasz się, czy znajomy zna dobrego fotografa. Co powiesz?
Do you know a good photographer?
Chcesz zapytać znajomego, kiedy wyjeżdża na wakacje. Co powiesz?
When are you going on vacation?
W kawiarni chcesz zapytać o kawę w dużym rozmiarze. Co powiesz?
Can I have a large coffee?
Na lotnisku chcesz zapytać o czas przejścia przez kontrolę bezpieczeństwa. Co powiesz?
How long does security take?
Na wycieczce górskiej chcesz zapytać o czas potrzebny na dotarcie do szczytu. Co powiesz?
How long does it take to reach the peak?
Zastanawiasz się, czy znajomy ma jakieś plany na nadchodzący weekend. Co powiesz?
Do you have any plans for the upcoming weekend?
W sklepie spożywczym chcesz zapytać o produkty bezglutenowe. Co powiesz?
Do you have gluten-free products?
Pytasz, czy ktoś zamknął okna przed wyjściem. Co powiesz?
Did anyone close the windows before leaving?
W bibliotece chcesz zapytać o godziny otwarcia. Co powiesz?
What are the opening hours of the library?
W restauracji chcesz zapytać o danie z owocami morza. Co powiesz?
Do you have seafood dishes?
W sklepie sportowym chcesz zapytać o torby na siłownię. Co powiesz?
Do you sell gym bags?
W kinie chcesz zapytać o możliwość rezerwacji miejsca. Co powiesz?
Can I reserve a seat for this movie?
W sklepie sportowym chcesz zapytać o maty do jogi. Co powiesz?
Do you have yoga mats?
W hotelu chcesz zapytać o dostępność pokoju rodzinnego. Co powiesz?
Do you have family rooms available?
Zastanawiasz się, kto opuścił to spotkanie. Co powiesz?
Who missed the meeting?
Chcesz zapytać, kiedy skończysz pracować. Co powiesz?
When will you finish working?
W sklepie sportowym chcesz zapytać o bieżnię elektryczną. Co powiesz?
Do you sell electric treadmills?
W restauracji chcesz zapytać o opcję wegetariańską. Co powiesz?
Do you have vegetarian dishes?
W sklepie z kosmetykami chcesz zapytać o próbki perfum. Co powiesz?
Do you offer perfume samples?
Jesteś na plaży i chcesz zapytać o możliwość wynajęcia leżaka. Co powiesz?
Can I rent a sunbed here?
Pytasz, kto zapomniał zrobić kopię zapasową danych. Co powiesz?
Who forgot to make a backup of the data?
W sali fitness chcesz zapytać o możliwość rezerwacji miejsca na zajęcia. Co powiesz?
Can I reserve a spot for the class?
Na siłowni chcesz zapytać o dostępność zajęć grupowych. Co powiesz?
Are there any group classes available?
Chcesz zapytać o godziny otwarcia sklepu. Co powiesz?
What are your opening hours?
Na spacerze po mieście chcesz zapytać, gdzie jest najbliższa apteka. Co powiesz?
Where is the nearest pharmacy?
Zastanawiasz się, czy znajomy ma plany na Sylwestra. Co powiesz?
Do you have plans for New Year's Eve?
Podczas koncertu chcesz zapytać, gdzie znajdują się toalety. Co powiesz?
Where are the restrooms?
W restauracji chcesz zapytać o deser dnia. Co powiesz?
What is the dessert of the day?
Pytasz, kto zapomniał o zamknięciu okna w kuchni. Co powiesz?
Who forgot to close the kitchen window?
Pytasz, kto przygotował śniadanie. Co powiesz?
Who made breakfast?
W muzeum chcesz zapytać, czy jest specjalna wystawa dla dzieci. Co powiesz?
Is there a special exhibition for kids?
W restauracji chcesz zapytać o dodatkową porcję czegoś. Co powiesz?
Can I have an extra portion of fries?
W sklepie chcesz zapytać o zniżkę na zakup hurtowy. Co powiesz?
Do you offer a discount for bulk purchases?
Na stadionie chcesz zapytać, gdzie jest wejście V I P. Co powiesz?
Where is the V I P entrance?
Chcesz zapytać, czy znajomy ma plany na nadchodzący weekend. Co powiesz?
Do you have any plans for this weekend?
W restauracji chcesz zapytać o deser dnia. Co powiesz?
What is today's dessert?
Uczestniczysz w warsztatach i chcesz zapytać, gdzie można odebrać materiały. Co powiesz?
Where can I get the workshop materials?
Chcesz zapytać, kto nie zabrał śmieci na czas. Co powiesz?
Who didn't take the trash out on time?
W kawiarni chcesz zapytać o kawę z mlekiem kokosowym. Co powiesz?
Do you have coconut milk for coffee?
Na lotnisku chcesz zapytać o przesiadkę na kolejny lot. Co powiesz?
Where do I transfer for my next flight?
W sklepie sportowym chcesz zapytać o stroje do pływania. Co powiesz?
Where can I find swimwear?
W restauracji chcesz zapytać o napój z lodem. Co powiesz?
Can I get my drink with ice?
Na lotnisku chcesz zapytać o bramkę odlotów. Co powiesz?
Where is my departure gate?
Pytasz, kto dostarczył te raporty do działu hrabia. Co powiesz?
Who delivered these reports to the H R department?
Chcesz zapytać znajomego, jak się czuje po wczorajszej imprezie. Co powiesz?
How are you feeling after the party last night?
W ogrodzie botanicznym chcesz zapytać, czy można dotknąć roślin. Co powiesz?
Is it okay to touch the plants?
Na koncertach chcesz zapytać, czy są dostępne bilety V I P. Co powiesz?
Are V I P tickets available?
W restauracji chcesz zapytać o składniki w daniu. Co powiesz?
What ingredients are in this dish?
W szkole chcesz zapytać, czy będą organizowane warsztaty. Co powiesz?
Will there be any workshops organized?
Zastanawiasz się, czy ktoś zabrał ostatnią rolkę papieru toaletowego. Co powiesz?
Who took the last toilet paper roll?
Chcesz zapytać, czy ktoś rozwiązał problem z oprogramowaniem. Co powiesz?
Did anyone solve the software issue?
W restauracji chcesz zapytać o rezerwację na dwie osoby. Co powiesz?
Can I book a table for two?
W sklepie odzieżowym chcesz zapytać o ubrania na promocji. Co powiesz?
Where are the sale items?
Zastanawiasz się, kto naprawił komputer. Co powiesz?
Who fixed the computer?
Pytasz znajomego, czy ma jakieś pomysły na wakacje. Co powiesz?
Do you have any ideas for a vacation?
Pytasz, kto wyczyścił kuchnię po obiedzie. Co powiesz?
Who cleaned the kitchen after dinner?
Chcesz zapytać, czy ktoś zamówił pizzę na kolację. Co powiesz?
Did anyone order pizza for dinner?
Na lotnisku chcesz zapytać o czas na przesiadkę. Co powiesz?
How much time do I have to transfer?
W restauracji chcesz zapytać o możliwość podziału rachunku. Co powiesz?
Can we split the bill?
Przechodząc, chcesz zapytać, czy jest daleko do dworca. Co powiesz?
Is the train station far from here?
Pytasz, kto wziął mój długopis. Co powiesz?
Who took my pen?
Na koncercie chcesz zapytać, czy można robić zdjęcia. Co powiesz?
Can I take photos during the concert?
Pytasz znajomego, co sądzi o najnowszym sezonie serialu, który oglądasz. Co powiesz?
What do you think about the latest season of the show?
Pytasz znajomego, czy chciałby obejrzeć film w tym tygodniu. Co powiesz?
Would you like to watch a movie this week?
Na lotnisku chcesz zapytać o godziny otwarcia strefy gastronomicznej. Co powiesz?
What time does the food court open?
Na lotnisku chcesz zapytać o długość lotu. Co powiesz?
How long is the flight?
Pytasz, kto odpowiada za naprawę pralki w domu. Co powiesz?
Who is responsible for fixing the washing machine?
Zastanawiasz się, kto zabrał ostatnią kawałek pizzy. Co powiesz?
Who took the last slice of pizza?
W hotelu chcesz zapytać o dostępność pokoju dwuosobowego. Co powiesz?
Do you have a double room available?
Pytasz, kto zajmuje się grafiką do prezentacji. Co powiesz?
Who is working on the graphics for the presentation?
W sklepie spożywczym chcesz zapytać o nabiał. Co powiesz?
Where can I find dairy products?
Zastanawiasz się, kto zatwierdził ten koszt. Co powiesz?
Who approved this expense?
Kupujesz online i chcesz zapytać o czas dostawy. Co powiesz?
How long does delivery take?
Pytasz, kto nie przyniósł materiałów na zebranie. Co powiesz?
Who didn't bring the materials for the meeting?
W restauracji chcesz zapytać o opcję bez orzechów. Co powiesz?
Do you have nut-free options?
Pytasz, kto zajmuje się raportem finansowym. Co powiesz?
Who is working on the financial report?
Chcesz zapytać znajomego, co sądzi o ostatniej książce, którą przeczytał. Co powiesz?
What do you think about the last book you read?
W restauracji chcesz zapytać o podanie dania na zimno. Co powiesz?
Can this dish be served cold?
Jeśli podobał Ci się ten odcinek, nie zapomnij zostawić łapki w górę, abym wiedział, że doceniasz moją pracę i chcesz więcej podobnych treści na kanale. Przypominam również, że subskrybując mój kanał będziesz na bieżąco informowany o wszystkich nowych lekcjach i materiałach, które dla Ciebie przygotowałem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.